Na szczęście możemy się na serwer przenosić, nie ten, um, nie ta scena. Okej, teraz już jest w porządku, a więc Vexed Gaming kontra ProSkilled Black. Najpierw zaczniemy od nożówki i zobaczymy, kto zacznie po stronie antyterrorystów na mapie Cobblestone, chociaż pamiętajmy, że Cobblestone to jest raczej mapa terrorystów. Teraz Rallen zostaje tutaj ustrzelony, czy właściwie zaciachowany, ale szybko odpowiedzieli Mouse i GruBy i mamy jeden, a mamy wygraną nożówkę przez Vexed Gaming, także oni wybierają sobie opcję stay, zaczną po stronie antyterrorystów. No i zobaczymy, na ile będzie stać drużynę ProSkilled. Na pewno będzie im tutaj bardzo, bardzo ciężko. Ale z drugiej strony drużyna Vexed Gaming nie będzie grała w swoim najmocniejszym składzie, dlatego jest oczywiście szansa, że uda im się to spotkanie ugrać. Popatrzmy zatem na pierwszą rundę, na pistoletówkę, jak się tutaj ustawia zawodnicy C T, gdzie będą kryli pozycję Eon i Mouse, którzy w tym meczu zastępują Furlana i Pita. Furlan kryje bombsite B, zresztą Pit chyba też. No ale zobaczmy, szybkie wejście na zeskok. Tu był GruBy, ale daje się szybko zabić. No i już wejście na bombsite B, tu Mouse jednym headshotem, cały czas walczy Mouse w budce. Jeszcze na długiej był jego kolega Hyper, ale ma problemy, Mouse cały czas walczy, blisko niego Spike, kolejny headshot Mouse'a, blisko niego jest rywal, dwadzieścia siedem H P to jest chyba za mało, żeby przeżyć. No i tylko Eon przeżył jeden na trzech. Już zobaczył Xenonka, ten za skrzynką na długiej będzie walczył w tym momencie sam, przydałaby mu się pomoc, on naciera na rywala, ale nic z tego. Xenonku miał tutaj dobrą pozycję i był w stanie spokojnie zakończyć rundę, a więc mamy jeden zero dla ProSkilled Black. Tak, słuchajcie, dzisiaj to jest naprawdę niesamowita rzecz, że Polacy wygrali z Francją. Francja to była jednym, to było jeden właściwie z faworytów, największych faworytów do wygrania całego turnieju, a Polacy byli w stanie z nimi wygrać w grupie, w, w meczu o awans. dziewiętnaście szesnaście, piękne spotkanie, oglądałem też ten mecz, naprawdę świetny mecz Furlana, świetny mecz Micha. Ta dwójka, myślę, że pokazała się z najlepszej strony w tym spotkaniu. A tymczasem Xenonek już na długiej tam wychylał Hyper na moment. Na razie jednak nic z tego. Wciąż jeszcze spokojnie zespół terrorystów. Nie chcą teraz się wychylać specjalnie. No i zobaczmy. Hyper wciąż na długiej. Terroryści bardzo spokojnie czekali na skrót. Spodziewali się jakiejś agresywnej gry ze strony zespołu antyterrorystów, ale nic z tego. No i będzie podejście pod bombsite B. Tu jest GruBy na zeskoku. Jedna kula ustrzelona z tej C Z-ki, no ale jeszcze ma jedenaście, więc wciąż będzie tutaj GruBy groźny. Tym bardziej, że to jest jego pozycja. On tutaj zawsze zdobywał dużo fragów. Komentowałem jego mecze w kwalifikacjach do Majora, teraz poleciał flash, nic nie widział GruBy przez moment, ale już wszystko pod kontrolą. Myślę o wyciągnięciu kosy, walka na długiej tymczasem trwa, tam jest Hyper i Mouse zdobywa dwa fragi i chyba wszystko jasne. Błyskawiczna odpowiedź ze strony drużyny Vexed Gaming, fantastycznie e, trafiali. Tutaj Mouse, GruBy. No jest runda dla Vexed Gaming, jeden do jednego, w tym momencie cztery fragi Mouse, on w pierwszej rundzie ustrzelił dwa i teraz też dołożył jeszcze dwa. A więc runda taka no, pół eko wygrana, oczywiście grali na C Z-kach, ale z kewlarami. Także jest to na pewno coś.
Co to za odznaka tak swoją drogą? Czy to jest jakiś pin? No to wygląda ciekawie, aż muszę sobie, muszę sobie zobaczyć, co tutaj dokładnie jest. Czy to jest właśnie jakiś pin do C S G O, czy co to jest? Tak, to jest pin nukowy. A tymczasem wejście ze skoku terrorystów, fragi dla Mausa. On tutaj naprawdę chce się pokazać z dobrej strony. Chyba stęsknił się za takim graniem na tym najwyższym poziomie. I teraz chciałby pokazać, na co go stać. Rallen już od pleców, zobaczył teraz Xenonka, ten szybko ginie. Dobrze, puścił tu full auto Rallen, no już tylko dwóch zawodników przy życiu. Dobry flash od Rallena, jeszcze się odwróci i pobiegnie pod przeciwnika na bombsite i tu był jeszcze Spike, ale nic z tego. Ostatni żywy Soul będzie zachowywał sobie Akacza, bo to jest jedyne, co mu zostało. Ale trzech zawodników C T przeżyło, także oczywiście będą mieli na spokojnie wszyscy na czym grać, będą M cztery. U pozostałych zawodników Gruby na pewno dostanie jakąś broń za moment od swojego kolegi, a Gruby jednak sobie zagra z U M P. Ale to jest broń, którą on zawsze lubił, którą, którą zawsze lubił grać i to już było widać na Majorze, na kwalifikacjach do Majora. Bardzo często właśnie kupował sobie U M P, kiedy miał mniej pieniędzy. No i zobaczmy, co teraz terroryści wymyślą. Wejście szybkie długo. Tam będzie na blisko Mouse i Hyper. Już Mouse celowany. Chce chyba zdobyć frag jako pierwszy, chociaż terroryści wbiegają na bombsite. Zdziwiony Mouse. Teraz nie mógł się ustawić dobrze, ale zdążył oddać celne full auto. Kolejne fragi wpadają na konto C T. Teraz Soul wykorzystuje tego kacza. Jeden frag wpada na jego konto, ale na plecach już jest Rallen na blisko. Widzi go Soul, ale nic z tego. trzy do jednego w Vexed Gaming, także uciekają z wynikiem. No i na fullu terroryści już mogą grać kupione snajperki przez Mausa i Eona. Hyper zagra prawdopodobnie z M cztery, którą rzucił mu Rallen. Tak, Mouse i Eon grają, ponieważ Pete i Furlan są na Mistrzostwach Świata w Counter-Strike Global Offensive, reprezentują Polskę, dlatego w tym meczu zagrać nie mogli, ale na pewno będą grali w wielkim finale podczas P G A, jeżeli tylko uda się oczywiście w Vexed Gaming awansować, a tutaj na pewno będą do tego faworytem mimo braku dwójki zawodników. No, zmienników sobie znaleźli naprawdę mocnych. Też Mauzinho, były gracz Gamers dwa. A tymczasem frag dla Mausa właśnie na długiej. On tutaj naprawdę będzie walczył o tych fragów jak najwięcej. Czuję się ostatnio w formie. Zresztą grałem z nim nawet wczoraj jakieś meczyki, bodajże, czy przedwczoraj, wczoraj chyba. To Maus naprawdę strzelał bardzo dobrze. Tymczasem jeden frag dla Madmana, ale jest już odpowiedź od Rallena, więc czterech na trzech. Terroryści wciąż jeszcze czają się na środku i przed bombsite'em B boją się wejść na Rallena. Ten cały czas defensywnie, nie chce wychylać. Wie, że jest tutaj troszeczkę złapany w taki taką pułapkę, w kleszcze. Teraz próbuje wychylać Soul, jednak wcelowany i jest wyrównanie, niepotrzebnie, jak się okazuje, wychylał Rallen, no ale jest odpowiedź błyskawiczna od Grubego, a więc frag za frag i to jest trzech na dwóch.
Hyper na środku, agresywny, Soul coraz bliżej, to będzie okazja dla Hypera, zaraz podejdzie Soul, rzuci jakiegoś smoka, Hyper już tu jest na blisko i ostatni zawodnik MadMan wchodzi na bombsite, ale dobrze był tam ustawiony już defensywnie GruBy, a więc spodziewali się tego wejścia gracze C T na bombsite'a. No i to jest cztery do jednego, osiem fragów już mam Mauzinho, proszę bardzo, osiem fragów, trzy asysty, tutaj trzy fragi Ralena, Hyper pięć, cztery fragi GruBy, jeden Eon jak na razie. Po stronie terrorystów bez żadnego trafienia Szuwar, Madman, Madman dwa fragi, podobnie jak XenonQ, Spike również dwa i Soul najwięcej pięć fragów, ale to chyba nie jest dużo w, takim, w takiej sytuacji. Tymczasem Ralen na środku wpuszcza zawodników i teraz będzie wchodził na plecy Ralen, ale sprytnie się tutaj zachowuje Ralen, chociaż tylko jeden frag, ale jeszcze jest Eon. Trzy, drugi frag dla niego, Madman już blisko, ale tam jest do pomocy zawodnik C T, to jest GruBy, jako pierwszy wychyla. Też Xenonek z jednym trafieniem, Szuwar pójdzie na plecy, Hyper miał kłopoty, ale dobrze skontrolował to full auto i jest runda dla zespołu C T, to już pięć do jednego dla Vexed Gaming, coraz wyższe prowadzenie. No nie wychodzi zespołowi terrorystów za dużo w tym momencie, w tym meczu, ale ciężko się gra z takim faworytem, z takimi zawodnikami, którzy jeszcze przed tym momentem, dwa tygodnie temu walczyli z Tytanami, z Hellraisers, w walce o Majora i awansowali. A tutaj drużyna ProSkill to jest jeszcze raczej drużyna, która dopiero gdzieś tam puka do tej topki Polski, która na pewno już coś osiągnęła, bo półfinał Ligi F E C to nie jest na pewno zły wynik. Tymczasem Mołotow rzucony przez gracza terrorystów kompletnie nieudany. Źle się rozbija, no i to wszystko GruBy widział, wciąż czeka na daleko, blisko już był Madman, już szybka reakcja Grubego, było blisko, dostałby Madman głowę. Ale na razie nic z tego. Rzucony smoke, a tymczasem Mouse z pierwszym trafieniem na długi. Był tam XenonQ, nie wiem czy miał kałacha czy W P, zaraz zobaczymy. Jaką dokładnie miał rolę. Miał snajperkę, właśnie dlatego wychylał, ale Mouse był tutaj szybszy. Sanin Leo chyba tak się nazywa ten skin do A W P. Terroryści tymczasem jeszcze spokojnie, powolnie, powolnie grają w tej rundzie. W końcu trafiony Mouse, to Soul trafia idealnie, ale już wraca GruBy na bombsite, żeby szybko przypilnować długiej, żeby nie weszli zbyt szybko terroryści. GruBy wcelowany na raz, to i tu będzie groźnie, ale jednak GruBy po flashu nawet zdąży uciec. Nie wychyli się już na niego Soul na czas, tymczasem Hyper atakuje, ale Soul celnie. To najlepszy zawodnik jak na razie po stronie terrorystów, on tutaj się nie boi starcia z przeciwnikami, on tutaj cały czas gra agresywnie, tymczasem wychyla się już Szuwar razem z kolegą, ale chyba z tej rundy nic już nie może wyjść. A Ralen na blisko musiał wyczyścić, a zatem mamy sześć do jednego dla Vexed Gaming, tutaj oni uciekają z wynikiem. Jak na razie ProSkill nie pokazuje niczego specjalnego niestety.
No i popatrzmy, jaki jest plan terrorystów. Tym razem runda eko, pistolety tylko i wyłącznie. No i szykuje się nam wejście na bombsite B, tu GruBy chyba usłyszał, co się dzieje, rzuca flesza, tu już wychyla się na niego Szuwar, no i Szuwar z pierwszym fragiem. Hyper może zaraz mieć tarapaty, bo ze skoku wychylają terroryści. Teraz jednak Hyper, ależ się poskładali, to może być Ace, będzie, nie ma Ace'a, nie ma Ace'a! Spike zdążył zdobyć fraga, gdyby jeszcze wstrzymał się pół sekundy, to mogłaby być kosa, no ale ledwo, ledwo Spike dał radę. No i tak oczywiście runda dla zespołu C T, no i Hyper poskładał rywali bardzo szybko, tego się kompletnie nie spodziewali, tam byli ustawieni w linii trzej zawodnicy. I po prostu musieli skapitulować. Piękna runda Hypera, doskonale w, to, pociągnął to full auto i to już jest siedem do jednego. Będzie podsadzka, ale tutaj pomachał troszeczkę Eonowi. Podsadź mnie stary, robimy pułapkę. Zobaczymy, czy to wejdzie. Black... Um, ProSkilled Black. Jak na razie zdobyła pierwszego fraga. Ta drużyna to Spike. Oczywiście, no ciągnie grę. Nie, to Soul ciągnie grę, to on ma siedem fragów. Spike jednak teraz też trafił. Na skrzynkach był Hyper, chyba jednak dostrzegł go zawodnik terrorystów. I to mogło być groźnie. Rzucony nade, podnosi snajperkę Hyper, on też za W P grać potrafi. Ale zobaczymy, co to będzie. Na razie jeszcze Hyper na długiej Xenonku cały czas czeka. Hyper w budce na długiej Xenonku, a tymczasem wejście pod środek. Tutaj cały czas czeka Rallen na tym balkoniku. Blisko niego jest już Szuwar, ale jeszcze nie chce wychylać. Frag dla Eona, do kolejny dla Hypera na długiej. No i terroryści chyba będą chcieli wracać na bombsite, a tutaj już jest Madman z jednym fragiem, ale Hyper ma doskonałą pozycję, żeby wejść na plecy i to powinno... To Rallen oczywiście. No zobaczcie pomyłkę. Już wchodzi na plecy Rallen, no i teraz powinien pozamiatać Rallen z dwoma fragami. I ostatni żywy Spike z bombsite'u B będzie chciał wejść na plecy, ale tu chyba ciężko będzie mu cokolwiek zrobić. jeden na trzech Spike, piętnaście sekund do końca. Hyper zostanie zaskoczony, to będzie frag dla Spike'a. <laughs> Zmieni sobie A W P na Asimowa. To był Magic Stick? Tak jak Kennego S snajperka. trzy sekundy do końca i zachowuje sobie oczywiście broń Spike. Antyterroryści mają pieniądze, może rzucić broń na pewno Eon. Gruby na długiej, ale Spike po raz kolejny, chociaż Rallen już był od zeskoku, wychylił się niepotrzebnie Spike i to jest ósma runda dla Vexed Gaming. Nie zachował sobie broni, jednak Spike, jak się okazuje, zostaje mu trzysta pięćdziesiąt dolarów na koncie. Także jedyne, co może sobie kupić, to jakiś granat, smoke, flash albo P dwieście pięćdziesiąt, który właśnie sobie zakupił. Także to wszystko, na co było go stać. No i zobaczmy, co z tego będzie. Na balkoniku już podsadzony Rallen. I tutaj będzie starał się zaskoczyć rywali, tymczasem terroryści na środku. Postrzelali nieco, ale przeskanowany troszeczkę Xenonku.
Frag w końcu dla Eona, Rallen wciąż czeka na balkoniku, no i teraz ta podsadzka być może się uda, bo terroryści próbują podejść. Tam pokazał się Eon, żeby zbejtować. Jeszcze rzuca jakiegoś fleszyka, Rallen wciąż czeka. No i teraz będzie okazja, Rallen przed szansą, będą dwa fragi dla Rallena. Oj, tylko jeden uciekł MadMan. Chyba nawet sobie nie zdaje sprawy MadMan, skąd strzelał Rallen. Po prostu zostawił swojego kolegę, GruBy tymczasem przy bombsite plantowana bomba, ale nie ma żadnego covera. Czemu nikt nie patrzy? To aż dziwne. Nie ma już kul GruBy, ale ma jeszcze P dwa tysiące, które wykorzystuje idealnie. No to jest różnica poziomów gigantyczna, to jest różnica klas. I mimo tego, że ProSkilled Black wygrało pierwszą rundę, to później przegrało dziewięć z rzędu. No widzimy, że niezbyt przyjemnie to wygląda. Oczywiście jest to mapa Vexed Gaming, no ale jednak ProSkilled Black kompletnie tutaj nie istnieje. Tak, to jest ten mouse, co gra z koksami. Dokładnie to jest ten sam mouse, który został poproszony przez drużynę Vexed Gaming, żeby zmienił tutaj jednego z zawodników. <clears throat> Pita czy Furlana, tak samo jak Eon, który też jest tutaj zmiennikiem. Pete i Furlan grają na turnieju na Mistrzostwach Świata w Counter-Strike Global Offensive. Dlatego nie mogli zagrać w tym meczu, a tymczasem podsadzony Mouse znów na balkonik, tu podchodzi powoli XenonQ, Mouse wcelowany, Mouse na spokojnie wyczyścił. A teraz próbują podjeżdżać, Mouse z jakimiś próbami strzelania przez smoka. Tutaj Hyper się zaczaił, no i to już jest cztery na dwa. Szuwar mocno jednak obity, Hyper po raz kolejny na plecach był już Rallen. Także nic z tego nie mogło wyjść, dziesięć do jednego. Tutaj pewnie, pewnie kroczą po zwycięstwo zawodnicy Vexed Gaming. Raczej ProSkilled Black tutaj nie istnieje zupełnie, kompletnie bezradni, kompletnie bez szans. Więc tak to dokładnie wygląda. Teraz agresywnie na środku Rallen, rzucony smoke i dobry mołotow, wychyla się MadMan, no ale tu jest doskonale ustawiony Rallen, dwa fragi, wpadły jeszcze kolejne z U S P, Rallen wciąż walczy. Oj, zabrakło mu jednak kuli, pójdzie z nożem, oj, to było zbyt ryzykowne. Wykorzystał moment XenonQ, ale Eon już jest blisko. Gdzieś ucieka Eon, a tam czai się Szuwar na blisko przy bramie, pięćdziesiąt pięć H P na koncie, ma Kevlar, Gruby wychyla i błyskawiczna reakcja Grubego po tym, gdy oddał jedną pestkę Szuwar. No za szybcy są zawodnicy Vexed Gaming, naprawdę Gruby ostatnio zrobił gigantyczne postępy moim zdaniem już, kiedy grał w zastępstwie za kogoś w Virtusach, bo był taki mecz na Kaszu, pamiętam, kiedy Gruby grał za kogoś w Virtus Pro, wtedy już pokazywał, że grać potrafi w Counter-Strike'a Global Offensive. Później dołączył do drużyny, do drużyny eBettle, czy do drużyny InShock jeszcze w tamtych czasach. No i Gruby w ostatnim kwartale właściwie naprawdę ze swoim skillem jeszcze wystrzelił. To już nie jest taki zawodnik, który jest zawodnikiem, który jest taki dobrany jako piąty, tylko to jest zawodnik, który faktycznie potrafi robić różnicę, który potrafi bardzo dobrze grać z zespołem, który potrafi stwarzać realne zagrożenie przeciwnikom. No i dzisiaj GruBy dziesięć fragów. Jak na razie odstaje tylko Eon, pięć trafień dla nie, na jego konto. Wpadło, terroryści z kolei próbują podejść pod długo tej mouse celowany tym razem z budki. Boi się wychylać jednak Soul jeszcze na przeciwnika ze swoim Magic Stickiem. Na środku wciąż czeka Hyper, tu razem obok niego Szuwar, tymczasem frag dla Spike'a. Mouse jednak dobrze ustawiony na budce. Próbuje wychylać, ale Spike już był celowany i frag za frag, dwóch na trzech. No jest szansa na rundę, tym bardziej, że antyterroryści są daleko, daleko od akcji. Hyper ze środka będzie wchodził na plecy, Eon jeszcze przy środku, nie wiem co on patrzy. Ach, to będzie pauza, chyba Eona nam wyrzuciło po prostu z serwera, dlatego będzie pauza taktyczna, <laughs> pisze Lalen. Także chyba faktycznie muszę porozmawiać o tym, co jest, co poszło nie tak w tej rundzie, bo przecież przegrali właśnie rundę. Hyper z jednym trafieniem, Spike wciąż czeka na długiej, nie wychylał bardzo sprytnie Spike, no i tego Hyper pewnie nie sprawdzi, to może być na niego kłopot. No i Spike w końcu nie wytrzymał i zdobył fraga. Tak, wyrzuciło nam Eona. Niestety dla zespołu C T wyrzuciło Eona przed końcem rundy, a więc tej A W P nie wyrzuci na respie, ale chyba na kłopoty finansowe drużyna C T nie ma co narzekać. Jest jedenaście do dwóch. W sumie lag internetu. To jest lag internetu i dlatego nie ma przez moment Eona, ale zaraz, zaraz momencik powinien wrócić i będziemy mogli kontynuować. Okej. Zaraz powinien wrócić Eon, także możemy zaraz kontynuować. Eon poszedł spać, mówicie? Nie, no myślę, że chciałby zakończyć ten mecz. Także jeszcze spokojnie. ProSkilled Black. Nie, awatary mają bardzo ładne, wam powiem szczerze. Organizacja ProSkill powstała w dwa tysiące czternastym roku jako projekt zrzeszających polski, polskich graczy Counter-Strike Global Offensive. Głównym założeniem organizacji jest popularyzacja sportu w Polsce oraz promocja młodych, semiprofesjonalnych i profesjonalnych zespołów C S G O w ramach rozgrywek krajowych, a w przyszłości zagranicznych.
No, tam jakiś jest screenshot widział jednego z zawodników. <clears throat> dwanaście szesnaście przegrali za S C Gaming na mapie Dust dwa. No to nie był zły wynik w sumie. A to jeszcze było S C Gaming, Minisa, Innocenta, Mauza, Szpero i Lelena chyba. <clears throat> Także już coś tam strzelali, widzę, jakiś czas temu zawodnicy ProSkilled Black, no ale z drugiej strony też, no Vexed Gaming myślę, że też ze swoim poziomem uciekło tamtej drużynie S C Gaming. To już jest zupełnie inna drużyna niż w tamtych czasach. Była to drużyna Mauza, Szpero, Innocenta, Ralena. Tak, słuchajcie, w tym momencie trwa, trwają Mistrzostwa Świata i to trzeba mówić o tym cały czas, bo myślę, że to jest gigantyczny sukces Polaków, którzy pokonali Francję, która grała w najmocniejszym składzie właściwie swoim. Może była bez Kennego Esa, który nie pojechał na ten turniej, no ale jednak był Happy, był Shox, był um, N B K, był Smiths, tak? To są naprawdę, to są, to są gwiazdy we Francji. Pogratulujcie chłopaka dobrego meczu. Mam nadzieję, że to nie chodzi o pogratulujcie chłopakom i chłop-, chłopakom. Pogratulujcie chłopakom dobrego meczu. Okej. Na świecie, no C S-owego świata oczywiście o to chodziło bardziej, prawda? To są gwiazdy kanterowego świata. <laughs> Koncert mi rozwala. Nie, no zawsze jest fajnie, jak jest admin pozytywnym gościem, prawda? Tak myślę. Czy dzisiaj będzie u mnie stream? Nie, dzisiaj słuchajcie, chyba u mnie streamu chyba nie będzie. Będzie pewnie stream jutro wieczorem, wiecie, ale dzisiaj już u mnie streamu nie będzie.
Okej, zawodnicy są gotowi, można odpauzować mecz, także możemy kontynuować. Okej, a więc wracamy do meczu Vexed Gaming kontra ProSkilled Black. W tym momencie jedenaście do dwóch i tylko dwie rundy do końca. No to pewno nie jest dobry wynik dla zespołu e, terrorystów, biorąc pod uwagę, że jednak jest to raczej mapa mapa terrorystów. Tutaj naprawdę łatwiej się atakuje bombsite niż się ich broni. Jeżeli mówimy oczywiście o grze drużynowej, o taktykach, o smokach, flashach, to jest oczywiście bardzo, bardzo ważne. Tymczasem Mouse na długie może zaraz mieć tarapaty, bo blisko już jest Madman. Nie widział go chyba Mouse. Teraz jednak dostrzegł przeciwnika i jest szybki strzał, jest frag. Teraz Soul na długiej trafia po nogach. Mouse musi uważać, Gruby jednak trafia na zeskoku. Już jest na plecach Gruby, ale dobrze, przyczaił się tam Spike. Rallen próbuje z Prefire'em. Ależ walka na długiej trwa. Rallen jeszcze próbuje, ale nic z tego nie wchodzi, a więc bez trafienia jak na razie. Pilnuje pleców Szuwar. W końcu daje się jednak zabić Rallen, a więc mamy trzech na trzech. Mouse jest przecież mocno bity, dwanaście H P tylko na koncie, więc jeszcze jest szansa. E, on tylko pilnuje bombsite'u, a wróci chyba na środek Szuwar, być może zrobi jakiegoś fejka. Troszeczkę niefortunnie rzucono flash, ale sprawdza sobie środek. Już zobaczył go Eon, namierzył przeciwnika Szuwar. Wraca Hyper w takim razie do kolegi. Mouse zostaje sam w bombsite Beno i teraz Beno tarapaty. Atakuje już Soul, pudłuje Soul, już wie Mouse, gdzie jest rywal, no i Mouse trafia idealnie. Spike już zeskakuje na dół, nie słyszał go chyba Mouse, nie wie, gdzie jest rywal, Spike na blisko. I Spike wykorzystuje okazję, Hyper kontra Spike z bombą na bombsite B, będzie musiał plantować, zostało mu pięć sekund. Hyper szybko biega, no i zdąży zabić rywala, ale bomba została podłożona, chociaż ten ostatni zawodnik, Szuwar, daleko, daleko od akcji, więc Hyper może spokojnie broić bombę. Tu chyba nie dostrzegnie przeciwnika, nie dostrzeże przeciwnika Szuwara, więc mamy rundę dla Hypera i spółki, czyli dwanaście dwa dla Vexed Gaming. No już tylko jedna runda do końca pierwszej połówki. ProSkilled Black tylko dwie rundy wygrało, dziesięć fragów ma Soul i Spike. No to jest ta dwójka, która tutaj gra najlepiej zespołu terrorystów. Pozostała część drużyny dużo, dużo słabiej. Cztery fragi na koncie Szuwara, Xenonka i Madmana. <clears throat> Mouse na długi zafleszowany, nic nie widzi. Teraz chciał wychylać Xenonko, ale zatrzymał się na moment. Teraz jednak dobrze Mouse. Tutaj tych fragów Mouse zdobył piętnaście, chociaż pierwszy jest Hyper. Na plecach był już Rallen, który nie czeka na przeciwników. Poleciał jakiś mołotow. Hyper znów czeka pod balkonikiem. Znowu dobra pozycja, razem z Mouse'em robią taką pułapkę i to będzie okazja. Hyper i Mouse trafiają. A będzie już tylko dwóch zawodników przy życiu. Jest na blisko już Soul, Spike razem z nim.
A na plecach jest już, jest już Eon, ostatni żywy to Soul, ale bez żadnych szans Mouse wyczyścił cztery flagi dla niego. Łącznie osiemnaście ma w tym spotkaniu. pięć fragów tylko Eon. No to naprawdę robi wrażenie, że Eon ma pięć trafień, pięć razy zginął. Po piętnastu rundach, w momencie kiedy cała reszta jego kolegów ma ponad dziesięć. No ale cóż, wróćmy do spotkania trzynaście dwa dla Vexed Gaming. P T Furlan będą grali w C S G O Lounge? Nie, absolutnie. P T Furlan pojechali teraz, polecieli właściwie na Mistrzostwa Świata w Counter-Strike Global Offensive. Reprezentują tam Polskę razem z Michem, Innocentem i Szpero. No i poszło im naprawdę fantastycznie, bo awansowali z grupy z pierwszego miejsca, pokonując Francję. Tymczasem Madman na Matrixie na skrócie, oj, mocno bijany, tutaj Hyper. Zostawił mu tylko dwadzieścia siedem H P. A terroryści już wbiegają na plecy na Madmana. Tutaj ten zawodnik będzie bez żadnych szans. Jeszcze się obraca, Hyper niecelnie tym razem. Ale tu gruby z kosą. No to było dość ryzykowne zagranie, ale nie, niesamowicie skuteczne. Także już jest przewaga spora. Eon próbuje pestkować, wchodzi na bombsite. Rallen jeszcze zdobyła fraga, Spike czeka. Rallen chyba pójdzie po tego fraga, tak jest. I już tylko dwóch zawodników przy życiu. To już jest Soul i Xenonku, ale tu szykuje nam się wynik szesnaście do dwóch chyba dla Vexed Gaming. Tu raczej bez żadnych szans ekipa ProSkilled Black. Tu raczej nie ma jak powalczyć. Jeszcze Mouse i Rallen wyczyścili, a więc czternaście dwa. Terroryści z błyskawicznym atakiem środka. Tutaj czwórka, no, nawet piątka pędzi, żeby szybko zająć pozycję. Rzucony flash, ale za plecy Mouse już jest tam blisko. Gruby też sprawdzi Mouse pozycję. Doskonale sobie tutaj poradzili. Mouse właśnie uratował grubego. Taki pojawił się napis na ekranie, chociaż to akurat Mouse chyba sam siebie uratował przede wszystkim. Walczy też z pięć siedem, Xenonka, którego podniósł w poprzedniej rundzie. Zbiera sobie chyba Mouse pieniądze na A W P na kolejną rundę. Trójka antyterrorystów przy łączniku będzie chciała odbijać jeszcze, a być może pograć, zagrać na jakieś bronie, bo to im się na pewno by przydało. Hyper obijany, tu jeszcze Soul na plecy, Soul, ale widać, że stres się wkrada w szeregi zespołu C T. Tutaj już chyba nie mają jak powalczyć o jakiekolwiek rundę. piętnaście do dwóch i tylko jedna runda potrzebna zespołowi Vexed Gaming do zwycięstwa na tej pierwszej mapie.
No i zobaczmy na kolejną rundę. Mouse. Już poleciały flash na bombsite B, tu będziemy mieli szybkie wejście. XenonQ próbuje wejść z tego smoka, a tu Soul dwa fragi. Jeszcze Soul zdobywa karabin, ale dobrze skanował Hyper. No i mamy wyrównanie trzech na trzech. Na plecach był już Madman, ale dobrze sobie poradził Hyper. To już jego dwudziesty trzeci frag w tym spotkaniu. Zaskakuje GruBy, zobaczył teraz Spike'a na bombsite. Frag dla niego, no jest tylko Szuwar przy życiu, ale bez żadnych szans w tym pojedynku jeden na trzy, a więc mamy szesnaście dwa na mapie The Cobblestone. Tak się kończy pierwsza mapa. No i za momencik przejdziemy na mapę numer dwa, czyli Demirage. To będzie mapa drużyny ProSkilled Black. No i liczę, że tam pójdzie im lepiej niż na mapie numer jeden, bo to był pogrom, to była rzeź kompletna. Tu mieliśmy tylko jedną drużynę, która grała i to była drużyna Vexed Gaming.